Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak, a przed wami kolejny emocjonujący mecz w Counter-Strike Global Offensive. Już na serwerze mamy Mamiko, Gimpsona i D J R M. Czekamy jeszcze na ekipę terrorystów, która już za moment się podłączy i za moment...
Teraz Gimpson na C S-ie, czyli wszystko gra. Wpierdalam się do mainstreamu jak na bombsite'a. I tak, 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 weź sprawdź mnie, bo pozamiatam ławką niczym piach na dedaście. Ha, to jest hardkorowa muza, bomba, której nie rozbroisz, choćbyś użył defuza. Gimpson, Mamiko, tak jest kurwa, znasz nas. To co robimy jest grubsze od Snacksa. Ty jesteś raperem, ty pies, ja dam ci jedną zwrotką, bo wypadasz częściej niż Skar dwadzieścia grot. To grozi to wywrotką, to jest dobra wbita. Przy pomocy karambita grzebię w twoich kichach. Ta muzyka, którą robię, jest jak groźny świst. Zapomniałeś, daję power, to jak Hyper Beast. Mam już dość tych pizd, nie bądź taka beksa, chcesz zarabiać, to zarobisz tutaj w website Rexa.
Ułamku sekund strzał, kolejny terror padł.
Bang, bang!
W mych dłoniach Desert Strike, wbijam na bombsite A.
Bombsite!
Ułamku sekund strzał, kolejny terror padł. W mych dłoniach Desert Strike, wbijam na bombsite A.
Bang, bang! Myślisz, że obronisz się ziom, to raczej marna szansa, bo kiedy tu wchodzę ja to jestem jak szarańcza. Zapraszam do tańca, to jest takie proste, chociaż nie jestem kowalem, to sprzedam ci kosę. Barbarosę prześcignąłem tyle temu lat, choć to nie średniowiecze, będę jak twój kat. Teraz kumaj brat, niespodzianka spora, gdy wychylisz to zarobisz banie z Dragon Lora. Zapora pada, bo to pora na Gimpsona, co pokona tonę typów teraz ta. Nacieram tak mocno, choć śniegu tu nie ma, a teraz to z gązią czerwień cię zalewa, olewam. Że robicie mi plecy, wyjmę digla dla hecy, przybiegają koledzy, chodźcie na mnie.